Ja mam takie swoje powiedzenie, że jedność jest bardzo niepopularnym marzeniem Pana Boga. Więc jeśli chcemy być ludźmi, którzy wypełniają wolę Boga, którzy chcą, by to, co się modlimy każdego dnia, Królestwo Jego przyszło na ziemię, tak jak jest w niebie, potrzebujemy mieć w sercu właśnie temat jedności. Więc myślę, że dlatego zbieramy się tak licznie też wokół tej przestrzeni tego tematu.
Czy wtedy, kiedy nie rozumiemy wiele razy, o czym mowa z tą jednością, jak to ma wyglądać, czy nie dobrze byłoby się spotkać z Jezusem i zadać Jemu to pytanie?
Modlitwa. Ojcze nasz. Mówi, że ojciec to nie jest mój, to jest nasz. Ojciec to nie jest ten, który jest dla mnie, o mnie i tylko dba o mnie i o moje życie. On jest naszym ojcem.
Słowo opisuje nam, że jedność, którą Bóg zaplanował, którą Ojciec sobie wymarzył, to jest jedność, która wynika z dojrzałości. Z dojrzałości, która pojawia się w pewnym procesie.
Jezus o tym mówi też. Ja myślę, że to jest też ważne. Czasami trzeba być upartym i naprawdę takim namolnym przed Bogiem, ale jeszcze szybciej dochodzi przed Boga nasza wolność, kiedy wchodzimy w takie pragnienie z zupełną indyferencją, czyli Jezu, cokolwiek zrobisz, jest dobre, cokolwiek chcesz, jest dobre, jakkolwiek to zrobisz, będzie dla mnie dobre. I w jakikolwiek sposób to będzie się ciągnęło, jest dobre.
Chcę wam powiedzieć, bo my nie mamy jasności w tym kraju nawet co do tego, jakie są wartości chrześcijańskie, prawda? I niektórzy nam wymieniają wartości chrześcijańskie, to jest stosunek do aborcji, do homoseksualizmu, coś tam jeszcze nie. Chcę wam powiedzieć, że wartości chrześcijańskie to jest miłość, to jest uniżenie, to jest przebaczenie, to jest pojednanie, to jest wolność. To są wartości chrześcijańskie.
Bóg szuka tych, którzy potrafią zrezygnować z siebie, stanąć razem, zrezygnować z wszystkiego innego po to, żeby Jego uwielbić, po to, żeby oddać Jemu swoje serce, żeby oddać Jemu swoje myśli, żeby pozostawić nasze ograniczenia i pozwolić Jemu, żeby On mógł zrobić to, co On naprawdę chce zrobić.